Witam serdecznie, ja się nazywam Mariusz, tu jest Łukasz.
Dzień dobry. Łukasz.
Słuchajcie, od wielu, wielu lat jestem uczestnikiem karawaningu i wiem, co nam jest potrzebne na takich wyprawach kempingowych, karawaningowych. Właśnie chcemy Wam zaprezentować, pokazać zestaw, który świetnie wyczyści nam kampera na zewnątrz, w środku, praktycznie bez użycia chemii, z niewielką, naprawdę niewielką ilością wody. A mam tutaj przed sobą Łukasza, super specjalistę, i on wszystko Wam wytłumaczy, pokaże i sami ocenicie, jak to działa.
Nie. Także pokażemy Wam dzisiaj kompletny zestaw polskiej firmy, gdzie tylko i wyłącznie przy użyciu wody 4 razy łatwiej, szybciej wymyjemy kampera na zewnątrz i w środku. Na początek oczywiście musimy naszego kampera spłukać wodą. Dlaczego? Dlatego, żeby jego powierzchni nie porysować z piasku, z brudu, ze wszystkich tych elementów. No to zaczynamy. Kampera powierzchnie, tak jak Mariusz mówił, są mega delikatne i nie tolerują różnego rodzaju chemii. Zaletą naszego systemu jest to, że tylko i wyłącznie wodą wyczyścimy cały pojazd, tak? A jednocześnie te powłoki nie są narażone na niebezpieczeństwo chemicznych środków. Jednym zamoczeniem wymyjemy wiele metrów bez przenoszenia zabrudzenia z miejsca na miejsce. Tak naprawdę w dwóch szklankach wody góra wymyjemy całego kampera. Biały kolor ma to do siebie, że on najsilniej rozpuszcza zabrudzenie w emulsję. Sunbeam wchłania tą emulsję do środka, a resztki wody nam odparowują. I to jest taki duet na mokro, na sucho.
Pokażę Państwu szybciutko na kawałku, jak nasze czyściwo ściąga zabrudzenie. Lekkimi ruchami, bez wkładania siły, liczba powtórzeń daje rezultat, efekt. Widzimy kilka delikatnych, szybkich ruchów. Sunbeam wchłania wodę, której resztki odparowują. I to jest taki duet na mokro, na sucho. Widzimy? Sama woda. Słuchajcie, tutaj liczba powtórzeń daje efekt. Bez wkładania siły, kolistymi ruchami robimy to łatwo, wygodnie, szybko. Nasze czyściwa też nie zrobią powierzchni nowej. Jeżeli już gdzieś powierzchnia ma jakieś wżery, jest naruszona, wiadomo, że nie będzie ta powierzchnia nowa, nie jest to zaczarowany ołówek. Niemniej jednak powraca to do powierzchni pierwotnej i czyści w maksymalnie skuteczny sposób. Słuchajcie, pokażemy Wam, jak to samo można zrobić dużo łatwiej i szybciej, ponieważ no, tak jak widać, poduszka jest dużo większa od rękawicy, więc wygodniej, znacznie szybciej możemy to samo tutaj robić. Przód, maska, tak, są tutaj ciężkie zabrudzenia po przejechaniu tysięcy kilometrów, moskity, muchy i tak dalej. I znowu, słuchajcie, jedziemy, nasze czyściwa, białe włókno, sama woda i działamy.
I sanbimem zbieramy nadmiar wody, odparowuje nam za chwilę. Wymyliśmy samą wodą, tylko i wyłącznie. Na koniec teraz użyjemy koloru różowego, różowa poduszka. Dlaczego? Ze względu na to, że ta poduszka różowa, ona nabłyszcza, poleruje i daje też taki element elektrostatyczny odpychający kurz i wszelkie zabrudzenia. Czyli ta czyszczona powierzchnia jest dużo dłużej wyczyszczona. I słuchajcie, tak jak tutaj widzicie, robota zakończona, wymyliśmy kampera przy użyciu wody. Kamper Mariusza, tak jak mówił, ma 15 lat. W zeszłym sezonie ile Mariusz przejechał kilometrów? 5,5 tysiąca kilometrów. Umyliśmy go samą wodą, bo to, co Mariusz też podkreślał, te powłoki kampera są delikatne i no, chemia mogłaby im zaszkodzić, a tutaj jest to bezpieczne. 4 razy łatwiej i szybciej, ponieważ nasze czyściwa nie przenoszą też zabrudzeń, więc niewielką ilością wody to robimy, więc ta oszczędność znowu jest. Czas wiadomo, kiedy jedziemy na wakacje, chcemy odpoczywać. No, zależy nam na tym, żeby skupić się na odpoczynku, a nie na, prawda, porządkach.
No, słuchajcie, użyliśmy koloru białego, który najsilniej rozpuszcza zabrudzenia w emulsję. Sunbeama, który wchłania tą emulsję do środka, zbiera resztki wody, które następnie odparowują. No i na końcu użyliśmy koloru różowego, który nadaje efekt blasku, polerki i to, co jest ważne, powoduje to taką elektrostatykę, która powoduje to, że te zabrudzenia się mniej osadzają, czyli efekt naszej pracy będzie starczał na dłużej. Polska nanotechnologia z tradycją ponad 29 lat. Serdecznie polecamy.